<laughs> Cześć moi drodzy, to znowu my. Znaczy znowu ja tym razem. Bo na skraju gaju, jak widzicie, rzeczy się dzieją. Stawiamy w końcu wymarzoną stodołę, na której, w której będzie miejsce na przechowywanie maszyn rolniczych. Będzie pracownia pszczelarsko-rolnicza taka do uboju własnego kur, do produkcji własnej miodu, do wszystkich tych rzeczy spożywczych, przechowywania. Będzie też jakiś warsztat taki do wszystkich prac naprawczych i tym podobnych. Będzie też jakaś stolarnia. Czy będzie to wszystko, co na wsi rolnikowi jest potrzebne do pracy, gdzie będzie można przerzucić, przechować jakieś siano, gdzie będzie można przechować słoiki, przetwory, gdzie będzie można te przetwory robić. Tam powstanie też kuchnia. Nareszcie zaczęliśmy, jak widzicie, budowę stodoły. Za chwilę Wam pokażę, co zrobiliśmy do tej pory. Oczywiście tu nie będzie filmów poradnikowych, budowlanych, bo ten kanał o tym nie jest, a w internecie, na YouTubie znajdziecie mnóstwo kanałów o tym, jak budować. Natomiast to, co chcę Wam <clears throat> powiedzieć, to po pierwsze, na jakiej podstawie budujemy. Budujemy dom bez pozwolenia, bez zgłoszenia i bez wymaganych warunków zabudowy. Akurat warunki zabudowy tutaj mamy na stodołę na trzysta metrów kwadratowych, więc tu akurat żaden, żaden problem, ale nawet gdybyśmy jej nie mieli, to nie musimy ani tej budowy zgłaszać, ani uzyskiwać pozwolenia na budowę, ani też uzyskiwać warunków zabudowy, nie musimy mieć kierownika budowy. Możemy sobie to wybudować. Na jakiej podstawie? Bo to wszystko jest legalne. Na jakiej podstawie? Ano na podstawie, <clears throat> i tu uwaga, odnośnik, artykułu dwudziestego dziewiątego prawa budowlanego, ustęp drugi, pozycja trzydziesta trzecia, czyli możemy sobie, każdy, każdy z Was w zasadzie, i to niekoniecznie musi być rolnikiem, może wybudować parterowy budynek gospodarczy o powierzchni do stu pięćdziesięciu metrów, czyli powierzchnia zewnętrzna musi być nie większa niż sto pięćdziesiąt metrów kwadratowych, o rozpiętości konstrukcji sześć, nie większej niż sześć metrów i wysokości budynku siedem metrów. Tutaj ważne, co to jest rozpiętość konstrukcji, bo to jest śmieszna sprawa, bo nie ma, nasz ustawodawca zdefiniował prawo, które do niczego się nie odnosi, bo nie ma w pozycji, nie ma w prawie definicji rozpiętości konstrukcji, ale biura konstruktorskie i kancelaria prawna Wolters and Kluwer zdefiniowała to wprost i sądy tą definicję uznają, że rozpiętość konstrukcji to jest maksymalna odległość między kolejnymi punktami podparcia. Czyli jeśli masz rozpiętość sześć metrów, to osie podparcia muszą być co sześć metrów. To nie oznacza, że budynek ma mieć sześć metrów szerokości, bo jeśli miałby sto pięćdziesiąt i sześć metrów szerokości, to by był piętnaście metrów długi. No to czasem, czy gdzie tam więcej, dwadzieścia pięć, dwadzieścia, no dwadzieścia pięć metrów długi. No to to by było totalnie bez sensu, więc budynek może mieć tą szerokość różną, natomiast rozpiętość konstrukcji, czyli na przykład jak jest dach, to rozpiętość nie może być większa niż sześć metrów, czyli co sześć metrów musi być na przykład ściana konstrukcyjna. Taka jest wykładnia prawników, sądów już też. Aczkolwiek niestety w wielu gminach może, czy, czy, czy w powiatach, jeśli trafi się na inspektora nadzoru budowlanego, który nie bardzo wie, co robi, no to niestety trzeba liczyć na to, że sprawa trafi do sądu. W każdym razie będziemy budować z artykułu dwudziestego dziewiątego taki właśnie budynek sto pięćdziesiąt metrów, sześć metrów rozpiętości konstrukcji i nie więcej niż siedem metrów wysokości. To jest pierwsza rzecz. A dlaczego? No i na to nie potrzeba, nie potrzeba ani pozwolenia, budowla, pozwolenia na budowę, ani nawet zgłoszenia budowy, co oznacza, że jeśli jesteś rolnikiem, to możesz sobie wybudować tych domów, ile ci się żywnie podoba. Znaczy domów, pomieszczeń gospodarczych, ogólnie rzecz biorąc, z przeznaczeniem rolnym, ogólnie rzecz ujmując. Co ciekawe, dziura w prawie jest taka, że to przeznaczenie rolne można sobie zbudować nawet na działce budowlanej i też przeznaczenie rolne, że będziesz tam kiszone ogórki trzymać i to też jest zgodne z prawem. No oczywiście warunki oddziaływania według własnej działki, co oznacza, że te wszystkie techniczne warunki usytuowania budynku na działce, odległości od granic działki i tym podobnych też muszą być zachowane. A dlaczego nie wymaga to W Z-ki? Bo z kolei artykuł pięćdziesiąty dziewiąty ustawy o zagospodarowaniu przestrzennym, ustęp dwa a, mówi wprost, że właśnie to, co jest w artykule dwudziestym dziewiątym, ustęp drugi, jest w większości przypadków, tam są wymienione dokładnie punkty, jest wyłączone z konieczności uzyskania warunków zabudowy i między innymi punkt trzydziesty trzeci jest tam wprost wymieniony, więc budując taki budynek, a już szczególnie jeśli rolnikiem na działce rolnej, tak jak my, no to nie musisz mieć ani pozwolenia, ani zgłoszenia, ani warunków zabudowy. I my taką stodołę właśnie sobie stawiamy. No oczywiście to jest budynek gospodarczy, co za różnica, czy budynek gospodarczy, czy stodoła. Takie coś sobie stawiamy i pokażę wam teraz, <laughs> bo nas to strasznie jara i stresuje przy okazji, bo naprawdę każda budowa to jest wielki stres, ale pokażę wam, jak to wygląda w praktyce. To jak widzicie, nasza kopara, tutaj były o niej filmy.
A tą koparą dzisiaj wykopałem swój pierwszy dół, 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 dół. Yy, tutaj, jak go widzicie, oto dół. Tam będzie, tam jest podłączenie do naszej oczyszczalni ścieków. Yy, tutaj, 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 o, i tam jest już wykonana gotowa instalacja, znaczy przygotowana do podłączenia. Tutaj będą szły rury. Ten rów dzisiaj kopałem sam koparką, pierwszy raz, uu, jestem z siebie dumny. Niestety nie wyszedł zbyt równo, no ale jak na pierwszy raz to i tak jest całkiem nieźle. Zważywszy na tutaj była droga niestety, którą musieliśmy rozwalić i trzydzieści centymetrów takiego ubitego kruszywa, naprawdę ta kopara ledwie brała. A co my tu mamy dalej? Dalej mamy płytę fundamentową. Jak widzicie, płyta fundamentowa jest zrobiona przy założeniu zbrojenia rozproszonego. Tutaj zbrojenie jest wzmocnione na podjazdy, gdzie będą wjazdy samochodowe. Tam będzie wjazd traktora. Tutaj, gdzie, gdzie chodzimy. Oczywiście to zbrojenie będzie jeszcze rozszerzone. Pokażę Wam trochę więcej, jak to będzie wyglądać trochę później, ale jak widzicie, jest to zbrojenie rozproszone, nie ma tu żadnej kratownicy, nie ma tu nic. Tutaj będzie wylany beton, tylko będzie to beton wylany według technologii Lafarge'a, taki z trzydziestoma kilogramami włókien stalowych, takich stalowych haczyków, na każdy metr sześcienny, co oznacza, że tu będzie zbrojenie rozproszone i ze zbrojeniem punktowym, obwodowym, fundamentowym, a tutaj będzie właśnie ta ściana konstrukcyjna, która gwarantuje rozpiętość sześć metrów, jest pięć i pół metra w tamtą stronę i sześć metrów w tą stronę, co oznacza, że zachowane są te rozpiętości konstrukcyjne, konstrukcyjne, a budynek ma trzynaście na jedenaście i pół, czyli niecałe sto pięćdziesiąt metrów kwadratowych. No i tutaj, jak widzicie, już są zbrojenia ułożone na takich cementowych, cementowych płytkach, do, do odstęp, żeby były odstęp, żeby były w pełni zalane betonem. Już jest tu zrobiona, ułożona ładnie kanalizacja. Jutro będzie to kończone i będzie fajrant. Tutaj mamy, tutaj mamy oczywiście, utwardziliśmy też, utwardziliśmy też kawałek drogi dojazdowej, no bo tutaj traktor będzie wjeżdżał, wyjeżdżał często z różnymi ciężkimi rzeczami, no to tutaj też jakoś musi być coś, żeby on mógł, żeby można było ten traktor zaparkować w ciągu dnia i za każdym razem do garażu nie, nie wjeżdżać, wyjeżdżać, a tutaj na przykład jakieś ciężkie sprzęty typu belki, drewno i tym podobne, żeby też można było to gdzieś tam przy, przyskładować. No tam dalej już droga wyjazdowa na pole zostanie, zostanie normalnie po trawie.
Tutaj obok, na razie, na razie jak widzicie, to jest tylko szalunek tracony z X P S a zrobiony, ale ten, te, to, te, ta kupa gruzu będzie tutaj opaska, taka około metrowa, no bo w tej części to będzie ta nasza rolna, rolnicza pracownia. Miód, kury, przetwórstwo małe, w przyszłości R H D, R H D, czyli rolniczy handel detaliczny, będzie się odbywał, będzie się odbywał w tym miejscu. Tutaj też będzie kuchnia, tutaj też będzie taka obróbka, po to, żeby mieć miejsce, gdzie nie będą nam wchodzić psy, gdzie będą spełnione wszystkie warunki rolniczego handlu detalicznego. No i tutaj jeszcze nie wiemy, co będzie, ale tutaj na pewno będzie jakiś warsztat taki naprawczo-stolarsko-ślusarski i, do, i oczywiście jakaś tu będzie część do składowania tych wszystkich płodów rolnych i tutaj będzie przechowalnia naszych maszyn rolniczych, bo jak wiecie, to wszystko jest drogie i, i taki traktor czy, czy koparka, którą tam widać, one nie mogą sobie stać od tak sobie na, na tym, bo po prostu gniją i rdzewieją. Tutaj mamy naszą zrębkę, którą musimy przewieźć. Oczywiście powstaje kupa ziemi z wykopu, którą tutaj ładnie tą ziemię sobie później na koniec rozplantujemy. Jeszcze nie wiem jak, bo jeszcze nie mamy koncepcji, zobaczymy, jak będzie płyta gotowa, ale co najważniejsze, tutaj cały ten obszar, który tu widać, to będzie nasz dodatkowy sad, czyli tutaj też będzie miejsce na płody rolne, będą jakieś dodatkowe drzewka. Ogólnie stąd do końca ściany będą też rzeczy sadownicze, krzewy i drzewa, ale nie ozdobne, tylko takie do jedzenia zwyczajne, z których też będziemy potem robić przetwory. Czyli będziemy mieli zagospodarowaną całą tą działkę. A tu w rogu mamy wyprowadzenie prądu i wody, które musimy doprowadzić tam. Niestety nie zagapiłem się i jak położyliśmy drogę, to można było położyć tutaj przekop, ale nie zdążyliśmy, więc ten przekop będzie musiał być dorobiony tam, żeby się do tej wody dostać, no ale nic się takiego nie dzieje. Jeszcze jedna ważna uwaga dotycząca takiej budowy. To, że możesz budować bez kierownika budowy, bez pozwolenia na budowę, bez zgłoszenia czy bez wuzetki, to jeszcze nie oznacza, że mamy stracić zdrowy rozsądek i budować na pałę. Ja projekt rozrysowałem sobie na pałę na zasadzie użycia domu, naszego projektu z domu. Tak jak płyta fundamentowa to jest projekt płyty z naszego domu. To mieliśmy gotowe, płyta miała, projekt płyty w domu miał mniej więcej ten sam, tą samą powierzchnię. Więc analogicznie zrobiliśmy projekt płyty, więc tutaj płyty mm, płyty fundamentowej, więc tutaj się nie martwimy o to, ale uwaga, to co najważniejsze, to to, że wydawało mi się, że taki projekt po prostu sobie zrobię sam, ściągnę sobie jakieś tam z domu, domu szkieletowego jeden czy drugi projekt, no i położymy na to, zrobimy ściany według własnego projektu, położymy na to więźbę dachową, taką klasyczną, bo taniej i załatwione. Ale na szczęście, ponieważ miałem projekt wiązarów na ten dom i tam były różne obliczenia nacisków i tym podobnych rzeczy, a że trochę też jakiegoś doświadczenia z takiego stolarskiego, ciesielskiego nie mam, ale stolarskiego trochę mam, no to coś mi się do, do, wyda, zaczęło wydawać podejrzane. Te wszystkie siły naprężające, zwłaszcza przy, więź, przy więźbie um, takiej tradycyjnej, rozpierające ściany. No, ja jeszcze oczywiście nie jestem konstruktorem, więc się na tym nie znam, ale już na pierwsze takie podstawowe obliczenia wychodziło, na, na inżynierski łeb wychodziło, że to się kupy nie trzyma. Dlatego też zdecydowaliśmy właśnie, że wyślemy to do konstruktora. Takiego, który po prostu ma łeb, liczy takie rzeczy, liczy takie domy. No i okazało się, że całe szczęście, że tego nie zrobiliśmy. Bo gdybyśmy to zrobili po swojemu, no to okazuje się, że dwóch konstruktorów i jeden praktyk, który nie jest konstruktorem, ale takie domy buduje, powiedzieli nam wprost, że byłaby piękna katastrofa budowlana, bo prawdopodobnie już jakby ludzie montowali więźbę, to prawdopodobnie przy pokryciu, dach, przy pokryciu dachu i gdyby się okazało, że jest silny podmuch wiatru, to ten dom by się nam zło-, znaczy ten dom, to pomieszczenie gospodarcze by się nam złożyło. A jeszcze nie daj Bóg, może się okazało, że ktoś by spadł z dachu i się zabił. Więc po konsultacjach z konstruktorem powstał projekt taki, który już będzie realizowalny, ale co, co, co najważniejsze, zupełnie inny niż ten, który mi się wydawało. Co to znaczy? To znaczy, że w konstrukcję szkieletową ścian wejdzie prawie dwa razy, dwa i pół razy więcej drewna niż to, co ja sobie w głowie wymyśliłem, co wydawało mi się dobre. Mało tego, grub, czy nie, niejednokrotnie grubszego drewna i trzeba było trochę rekonstruować budynek, żeby te wszystkie siły, rozkłady sił gwarantowały, że ten budynek będzie stał i będzie stabilny. Więc to jest taka sytuacja, że nawet jeśli możesz budować sam taki budynek, bez pozwolenia, bez zgłoszenia, to proponuję i tak jakikolwiek projekt, nawet jak sobie narysujesz na ręce, zapłacić konstruktorowi, żeby ci to przeliczył. Konstruktor weźmie około dwa tysiące za takie przeliczenie projektu razem ściany i dach i warto to zrobić, naprawdę warto to zrobić. Tu trzeba też pamiętać, że konstrukcja murowana, jak się okazuje, zwieńczona wieńcem żelbetowym jest dużo bardziej trwała, dużo bardziej wytrzymała i dużo łatwiejsza później w obsłudze.
i toleruje więcej błędów, natomiast konstrukcje ze ścian szkieletowych przy, rozpię-, przy, przy tych szerokościach budynków, nawet przy rozpiętości sześć metrów tylko, trzeba bardzo ściśle z konstruktorem skonsultować. Mało tego, to co konstruktor zaprojektuje ściany szkieletowe, to musi też zaprojektować wiązary, żeby wiązary odpowiednio przenosiły, spinały, spinały dom, żeby te ściany były spięte i to gwarantują praktycznie tylko wiązary na takiej konstrukcji szkieletowej, która ma trzy sześć metra wysokości, bo tyle nam potrzeba, żeby wszedł traktor. <clears throat> Właściwie traktor ma, brama będzie miała trzy metry, no ale te sześćdziesiąt centymetrów to jest nawieniec na, na, na nadproża i tym podobne, czyli trzy sześćdziesiąt, to jeśli ściany są tak wysokie, to koniecznie musi to być spięte wiązarami, które gwarantują stabilność i, i to, że ściany nie będą się rozpierać, bo te wiązary inaczej przenoszą, e, przenoszą e, obciążenia. Tam te krzyżulce, kratownice i tym podobne, to już, to już radzę Wam się udać do konstruktora i naprawdę warto wydać dwa tysiące na konstruktora po to, żeby samemu później nie zostać zabitym, żeby ci się łeb, dach na łeb nie zawalił. No jak widzicie, tu na działce jest wielka rozpierducha. Już mieliśmy tak ładnie, już mieliśmy tak czysto. No i teraz mamy nieczysto. Mamy wszędzie brudno, mamy wszędzie jakieś złogi, piasku w ziemi, kamieni, kruszywa, tego wszystkiego, co jest potrzebne na budowę. No i to trochę potrwa, bo tu jak widzicie jest tylko płyta fundamentowa, a jeszcze teraz będą ściany szkieletowe. Ściany szkieletowe będę stawiał sam, pewnie trochę przy pomocy żony i pewnie jakiegoś kolegę, jakiegoś znajomego tu ściągnę do pomocy, do konstrukcji szkieletowej. Dlaczego będę stawiał sam? Bo od konstruktora dostałem listę cięć, listę długości, wszystko, cały projekt, więc nie będę się musiał nad niczym zastanawiać, tylko będę robił według projektu. No i co? A dach? A dach oczywiście zlecimy do budowy prawdopodobnie firmie, która robiła nam konstrukcję wiązarów na dom, czyli firmie Lechnar, bo jesteśmy z nich bardzo zadowoleni. No i oczywiście znamy tutaj, mamy tutaj dekarza, który też nam wykonywał konstrukcję na dom, z którego też jesteśmy bardzo zadowoleni. Jego poprosimy o zrobienie dachu. Nie wiem, czy nam się uda to zrobić, skończyć w tym roku. Na razie jutro zobaczycie już gotowe, gotową konstrukcję przygotowaną pod zalewanie płyty betonem, a w, za kilka dni zalejemy to betonem, przy, przeszlifujemy i będziemy mieli gotową płytę. No i wtedy pokażę Wam, jak to wygląda i pokażę Wam jeszcze, co to jest ten beton ze zbrojeniem rozproszonym, bo dla mnie to była duża ciekawostka i wie, rzecz wielce wątpliwa. Okazało się, że Kiedy budowaliśmy dom i resztka betonu z kosza wylaliśmy tu, żeby się tego pozbyć, no to później kłopot był się tego pozbyć, bo nawet jak ten beton popękał, to i tak te włókienka metalowe tak się są poszczepiały, że w ogóle nie szło tego rozwalić i wywieźć. Więc przechodzimy teraz do etapu, kiedy obejrzymy sobie już całkowite zbrojenie rozproszone i zaraz potem zalejemy to wszystko betonem i zatrzemy tak, żeby mieć gotową podłogę już w pomieszczeniu, w budynku gospodarczym. No i tak wygląda płyta gotowa do zalania. Jak popatrzycie, no to w projekcie są oczywiście wzmacniane narożniki, bo to jest taki kluczowy element płyty i wytrzymałości płyty. Tutaj są wyprowadzone takie wąsy dodatkowo wzmacniające, zrobiona taka kratownica. Jak widzicie, na całej szerokości wjazdu aż do, do ściany tej nośnej, łączącej nam dwie części ściany. I oczywiście ta kratownica jest też przedłużona po całej długości tej ściany. No i tu oczywiście na samym końcu jest też, jest też narożnik, no bo tu będą trzy bramy, więc tak tu wygląda zbrojenie. No i po drugiej części, po drugiej części wygląda to już o wiele mniej skomplikowanie, bo tutaj jest cała ściana sztywna, więc tutaj jest tylko zbrojenie narożników, tak jak było gdzieś w projekcie, takie konstrukcje wzmocnione dodatkowo. Tutaj oczywiście wszystko też na elkach połapane, żeby na elkach, czyli na, na tych drutach wzmacniających w kształcie litery L. No i tutaj też jest przedłużone wzmocnienie na, na tej kratownicy, no bo tutaj z kolei jest brama wjazdowa, gdzie będzie wjeżdżał traktor. Kanaliza, te pomarańczowe, obklejone taśmą, już jak widać są słupki zabezpieczone, a ten jest otwarty jeden. No byli, robiliśmy próby e, spływu e, kanalizacji, a kanaliza już jest zasypana. E, teraz jest zasypana piaskiem właściwie, zamulam ją w tej chwili, leję to wszystko wodą. E, ten piasek. Chodzi o to, żeby ten kąt, który został uzyskany, ma jest tu dwa procent spadku, żeby te dwa procent spadku się utrzymało. No to jest to ładnie zasypiane piaskiem, zlane wodą i ładnie to sobie osiądzie, tak żeby te rury w naturalny sposób się ułożyły pod tym kątem. No i tutaj jest studzienka rewizyjna dołożona, dodana, bo tutaj, tutaj mieliśmy poprzednio, ale ten trójnik musieliśmy wykorzystać, żeby dojść do stodoły. No i tu jest założona taka Taka duża studnia rewizyjna, w której widać ten przepływ wody. Testy sprawdzone, wszystko działa. Pozostało nam zalać betonem i wygładzić. Oczywiście skończyć tutaj z piaskami i ładnie to przykryć. Drogę naprawić kruszywem betonowym, które tam na nas czeka i które tam na nas czeka. I oczywiście przygotować obejście drogi i tym podobne. Pozostaje oczywiście rozparcelowanie ziemi, ale to tam już się nie pali. I później przystąpimy do drugiego etapu budowy ścian. A na razie czekamy na betoniary i na zalanie płyty fundamentowej. I to jest ten moment, kiedy przyjechało to coś i zaraz zacznie się wylewanie betonu. A tu mamy próbę jakościową betonu. Lany do lejka, później podniesiony lejek i ona się ma się rozpłynąć powyżej tego drugiego koła, tak?
Tak, dokładnie. To znaczy na daną odległość, bo koło jest do, do pięćdziesięciu pięciu, także ono musi się ponad wylać śmiało.
A,
Także mamy ideał, że tak powiem, już widzę.
dobra. I tutaj mamy jak się rozlało, czyli rozlało się na średnicę siedemdziesiąt, osiemdziesiąt ile? siedemdziesiąt centymetrów.
Dokładnie mamy sześćdziesiąt dziewięć na siedemdziesiąt jeden, mamy siedemdziesiąt, mamy górną granicę.
Czyli mamy idealnie. A teraz szukamy tych.
Dokładnie.
O.
Zbrojonko.
I tak wygląda. O.
Kolejne zbrojonko.
Tak wyglądają te druciki stalowe.
Tutaj kolejny, proszę bardzo.
O.
Także w mieszance jest
Jest to jest trzydzieści kilo na metr, tak?
trzydzieści dwa.
trzydzieści dwa kilogramy na metr.
Tu są kolejne, także stalowe.
I to są te włókienka, które stalowe z takimi, z takimi śmiesznie zakończone takim haczykiem, które tu widać.
Dokładnie.
I one potem, to wam powiem, bo to samo laliśmy na dom, to jest tak, że jak to zastygnie, to można to młotem pokruszyć, ale i tak nic z tego nie idzie zrobić, bo nawet koparą się tego nie dało rozrywać, bo te włókienka trzymają zbrojenie tak, że bunkier można z tego budować.
Dokładnie. Dokładnie. Dokładnie tak. Potwierdzam.
I lejemy! Jak popatrzycie w zbliżeniu, to wszędzie widać te stalowe włoski.
A tutaj cała płyta już zalana. Chłopaki robią ostatnie równania. Na razie wygląda to super. Beton doskonałej jakości, bez, wibro-, bez konieczności wibrowania. No i jest co tu dużo gadać, działa. A tu ostatni etap, zacieranie płyty fundamentowej. Ostatni etap przygotowania, bo później już po nim nic nie będzie. Płyta jest robiona, jak to w stodole, ostateczna, więc nie będzie tu już żadnej posadzki, nie będzie nic, czyli ta płyta fundamentowa będzie poziomem zero posadzką w stodole. Jak widzicie, helikopter chodzi i idzie ostatnia faza zacierki. Dopiero teraz dało się wejść na ten beton, bardzo długo się nie dawało na ten beton wejść. Beton helikopterem przeleciany, zalany, zlany wodą i jak widzicie, no dupy to nie urywa. A i jak widzicie, no są takie nierówności. Niestety to już zostanie. Tam wykonawca jeszcze chciał coś tam robić, żeby te nierówności niwelować, a czyli skrzydełkami samymi z helikoptera jechać, ale ja się obawiałem, że niestety jak te skrzydełka złapią jeszcze, podetną ten beton z wierzchu, to z wierzchu może, może będzie zatarte, ale będzie takie coś, coś będzie kruszyło bardzo łatwo, taka centymetrowa warstwa, więc zostawiliśmy tak jak jest. No i to tyle z pierwszego etapu budowy stodoły. Płyta wylana. Oczywiście tutaj jeszcze są jakieś roboty wykończeniowe, które pewnie będą jeszcze w jakimś innym filmie, bo trzeba skończyć ten, z tym rowem, e, poczekać aż ta rura obsiądzie kanalizacyjna i ładnie zasypać, drogę naprawić. Trzeba podłączyć prąd i wodę. E, to pewnie wszystko będzie w następnym filmie, a teraz, bo, bo nie chcę tutaj przedłużać, a na razie pierwszy krok został uczyniony. E, a miałem wam pokazać, bo to zbrojenie rozproszone wygląda tak, o, to są takie, to są takie druciki, jak tutaj widać, o, i one sobie leżą w betonie i się układają w tym betonie, o, zupełnie przypadkowo. Tak się jakoś krzyżują, nie krzyżują i to powoduje, że to zbrojenie jest bardzo, bardzo trwałe. Jak nas oglądasz regularnie, to pamiętaj o subie. A na razie to było tyle. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć.